Siemanko, witam wszystkich. Od dzisiejszego dnia na mój kanał wjeżdża najnowsza FIFA 17 z nowym trybem fabularnym Droga do Sławy na najnowszym silniku graficznym od Frostbite'a. Choć co do tego silnika nie ma jakiejś kolosalnej różnicy co do jego poprzednika. Są zauważalne zmiany, ale niewielkie. Sama rozgrywka gry troszkę się zmieni, musimy na nowo nauczyć się strzelać rzuty wolne, rzuty karne, ogólnie stałe fragmenty gry. Droga do Sławy. Tego trybu jeszcze nie miałem okazji przetestować, nie grałem w niego tyle tylko co troszkę w demie. Jestem bardzo ciekaw tej historii, jak ona się potoczy, więc może zacznijmy. Na początek seria odcinków z Drogi do Sławy, a później przejdziemy już tylko online. Zapraszam, zaczynamy. Zobaczymy, czy uda mi się zdobyć sławę i przejść do końca tej drogi. Jak widzicie na wstępie możemy wybrać swój ulubiony klub z Premier League. Ja w tej sprawie jestem neutralny, ponieważ jestem wielkim kibicem Barcelony. Ale zobaczmy, co my tu mamy. Ranieri, Leicester City, Jurgen Klopp, Liverpool. Jest Pep Guardiola. Ciekawostką też jest, że koło każdego zespołu jest pokazane, ile ten dany klub zdobył tytułów w Premier League. West Bromwich 1, o! Dobrze. Kogo by tu wybrać? Chyba ze względu na FC Barcelonę i sentyment do Pepa Guardioli za to, co zrobił jako trener i jako zawodnik, wybiorę Manchester City. Trwa jakieś przekierowanie. Mamy tu jakiś filmik. Londyn, Wielka Brytania, finał Pucharu Regionalnego do lat 11. Jeżeli będą jakieś dialogi, ja wtedy się wyciszę, abyście mogli spokojnie oglądać.
Last minute. Go on, Alex, take 'em on.
Oj, tu powinien być chyba rzut wolny.
On your feet, Alex! Terrible!
Are you serious, Harold?
Ref! Ref! Where's the foul? Unlucky, mate. Looks like pens now.
Thanks, guys.
See, George, I told you the boy had talent, didn't I?
No son of mine goes down like that. It's embarrassing.
If you're going to talk like that about our boy, you should leave.
Leave? I want him to be a proper player.
Oto ojciec i matka
Just get out of here.
Fine.
Alexa. Ten ojciec troszkę jakiś wredny.
I'm leaving.
Syn się stara, a on na niego narzeka. Ja sam nie mogę się doczekać, kiedy mój synek zacznie biegać za piłką, ale już niedługo. Będę mógł go wziąć na jakiegoś orlika.
All right. Penalties it is then.
This is going in.
Go on, Alex!
O, i oto mój pierwszy karny w tej grze. Emocje sięgają zenitu. Lecimy. Cóż za petarda i gol!
Smashed it in, mate! Smashed it in! Ole, ole. <laughs> Oh, London's finest, mate.
Oh, yeah, what can I be more like the great Jim Hunter?
Hey, first of many. You should hang it here. Be like a trophy cabinet.
He didn't even care that we'd won.
Look, I'd better go, mate. Mum will want to hear about the match. See you at school Monday, yeah?
You played well today, Gareth.
Really?
Yeah.
Thanks, Mr. Hunter. Hey, Alex. Champions!
Penny for 'em. Come on. What you thinking?
Football. This is what I want to do, like you. And Dad.
You know, there's a difference between playing at something and working at it. You're serious about going pro, you're going to have to make football your life, you know. George Baker was at the game today. He was impressed.
The scout?
Yeah. Yeah. I want you to have this. I scored my 100th goal with that. February 1969, Coventry City away. Left foot volley. Sweet as a nut. Here, might bring you luck too.
You sure, Grandad?
Oh, yeah.
I'll practice with it every day.
Well, you better get on with it then, ain't you? <laughs>
Szczerze mówiąc, całkiem nieźle rozpoczyna się ta cała historia. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak ciekawa. Zobaczmy dalej, co będzie. 7 lat później. Oj, galeria trofeów też się już troszkę Aleksowi zwiększyła.
It's time, Alex.
Oj, sam Alex już jest dorosły. Ciekawie się to zaczyna naprawdę. Dobrze, wstęp mamy już za sobą. Następnie z tego co tutaj widzę czekają nas testy końcowe, ale to może już w następnym odcinku. Dziś już będę kończył. Zapraszam Was na moje kolejne gameplaye. Trzymajcie się i pozdro!